Ty łobyś, jako gryfno pakiet hala.
No richtig fajno.
Ty, a tu się trzeba chyba zarejestrować, chodź, zobaczymy, co tu działają.
Ogarniemy to w ogóle.
Chodź. Ale ty, ale to chyba po naszemu nie będzie.
Co oni tu?
Obejrz. Język.
Ty patrz, po naszemu jest, dawaj no to.
Ty, poczekaj. Pa, pierwszy bezuch, to chyba my, nie?
Ja, dawaj.
Ja, Jerzyk nowy.
Dokończ. No, to my.
No obejrz, ty w końcu jakoś pakiet hala, co wszystko będzie po naszemu widać, nie?
Wszystko rozumiem.
W końcu. No co, mamy to, nie?
Ja, udało się.
Dobra, to cisnemy ćwiczyć, nie?
To chodź.
Let's bring the house down.